18 sierpnia w Biesiadkach w gminie Gnojnik odbyła się uroczystość stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej. Był to jednocześnie czas na wspomnienia związane z początkiem działalności tamtejszej straży.
To jednostka pożarna w Biesiadkach. Pierwsze wpisy do księgi są z datą 20 lipca 1913 roku. I tutaj jakby promotorem i pierwszą osobą, która rozpoczęła całą tą inicjatywę, tą organizację, działalność tej organizacji jest ówczesny ksiądz proboszcz. Następnie z każdym rokiem były jakieś dość ważne wydarzenia w rozwoju tej jednostki. W roku 21 był zakupiona pierwsza w gminie Gnojnik motopompa ręczna, która była ciągnięta przez konie do zdarzeń losowych typu pożar. Rok 1954 budynek został postawiony rękoma mieszkańców i druhów. Po tym okresie jednostka rozpoczęła, wzbogaciła się o samochód gaśniczy. Później była jego modernizacja, wymiana na nowszy pojazd. Obecnie jednostka funkcjonuje dwoma pojazdami. Jeden to jest samochód ratowniczo-gaśniczy, drugi jest to lekki pojazd ratownictwa.
Na zgromadzonych uczestników czekała symulacja wypadku drogowego oraz pokaz ratownictwa medycznego.
W obecnym okresie jednostka posiada dwa pojazdy. Jeden pojazd jest to samochód gaśniczy, drugi pojazd lekki ratownictwa techniczno-medycznego, gdyż jak wstępnie na początku powiedziałem, jednostka posiada trzech druhów po ratownictwie medycznym, jak również staramy się wykształcić kolejnych w zakresie kwalifikowanej pierwszej pomocy, aby na terenie gminy być taką jednostką specjalistyczną w tym właśnie zakresie.
Uroczystość zakończyła się zabawą taneczną. Paulina Pabian, Tarnowska TV.